Siemaneczko wszystkim, Aras Life in Poland. Witam na moim nowszym vlogu. Jeśli jesteś pierwszy raz, zostaw subika i dzwoneczek, żebyś wiedział, kiedy wrzucam najnowsze produkcje swoich wypocin budowlanych. Taka zwałeczka. I łapeczka w górę dla mojej motywacji i komentarz, jeśli chcesz skomentować. Dobra, także dzisiaj zaczynamy nowy tydzień nowych zmagań budowlanych. Także zaczynamy od fugowania tej łazieneczki i będziemy czekali na płyteczki do przyszłego tygodnia. Także z tego, co się dowiedziałem, mają przyjechać chyba w dwóch partiach, pierwsza chyba w środę. Mam nadzieję, że dostarczą jak najszybciej, ponieważ się zbliża mój wyjazd do Warszawy, do widza robienia łazienki, także tutaj zostanie Rysiu na polu walki, no i osoba numer 2, z którą miałem się spotkać, ale coś tam wypadło i po prostu w tym tygodniu dopiero będziemy się widzieć, także na spokojnie będziecie mieli relacjonowane, kto to będzie, kto to będzie, zobaczycie sami. Także bądźcie z nami i lecimy z tym. Także pierwszą ścianę już sobie poleciliśmy, już ją wstępnie zmyłem, poleciliśmy tu dół i teraz lecimy tą dużą, Rysiu mi nakłada, ja zmywam. Także lecimy i sobie przejdziemy wtedy na górę, tam zostały nam 5 płytek, ale już nie będę wklejał 5, wkleję 4, tam gdzie gebelit powycinam po prostu otwory, wkleimy te 4 płytki. No i tak mniej więcej porządki porobimy, przygotujemy sobie kolejną łazieneczkę. Tam znaczy się do fugowania, tam znaczy się mamy już poczyszczone fugi od kleju, od tych resztek kleju, od tych systemów samopoziomujących, także Rysiu tam już przygotował nową łazienkę, po prostu czekamy, aż chłopaki nam dzwonią, byśmy mogli wejść, ponieważ przyklejają naokoło, szpachlowali i teraz bodajże szlifują. Także za chwilę będziemy się po prostu przerzucać z łazienki na łazienkę z tym fugowaniem. No i będę musiał z kierownikiem pogadać na temat fugi od podłogi, żeby już pomału nam dostarczyli i żebyśmy mogli jak najszybciej po prostu zakończyć fugowanie na tych łazieneczkach. I po prostu na tej trzeciej łazience, no niestety chcąc nie chcąc jest troszkę spowolnienie ze względu na transport płytek. No, ale na szczęście my mamy co robić, także przystąpiliśmy sobie do wykańczania tych łazieneczek, także dzisiaj fugi, pewnie w środku tygodnia polecam silikony i tak zostawiamy i czekamy po prostu na stolarza, aż stolarze już tutaj po prostu porobią sobie i wtedy przyjedziemy i tylko powiesimy ubikację i podłączymy umywaleczki. Raczej wątpię, żeby teraz po prostu się zdecydowali, żebyśmy wieszali ubikacje i pisuary, ze względu na to, że to jest dość duża budowa, jest ilość osób, budowlańców się przewija, także ktoś zawsze mógłby wpaść, żeby skorzystać, tak? Mimo tego, że nie ma tutaj wody i po prostu byłoby jakby było. Także wiemy, o co chodzi, nie będziemy się tutaj z tematami rozwijać, po prostu Z pewnością będą gebelity i wszystko montowane na koniec po stolażach. Także jak tutaj już większość budowlańców opuści budowę, także my sobie przyjedziemy tutaj na biały montaż. Także być może to będzie za miesiąc, półtora, nawet dwa. Także zobaczymy, jak tutaj ruszą się postępy prac na tej budowie. I wtedy my tutaj zawitamy dokończyć swoje dzieło. Dobra, także lecimy. Za chwilę zrelacjonuję Wam, jak to wszystko wygląda po zmyciu. Dokładnym, nie? Dobra, także lecimy. Także aktualizacja. Rysiu już pozmywał finalnie. Przystąpimy sobie teraz do fugowania podłogi. Tą samą fugą się okazało, czyli ciemne płyteczki i fuga ta sama co do ciemnych płytek. Jedynie różnica będzie w fudze na jasnych, ale to tylko ściany, nie? Podłogi lecą 112 Mapei, także numeracja jest ta sama. I silikony również będą przy podłodze 112, nie? Dobra, także ja dostałem informację, że mamy to mieszkanko, także przerzucamy się zobaczyć, jak tam leci i jak to wygląda. Także za chwilę aktualizacja z mieszkania i wizyta u pana Tomasza. Także ja przez chwilę byłem załatwiać papierkowe sprawy. Rysiu tutaj pozmywał, także lecimy zobaczyć to mieszkanko. Także bądźcie z nami, lecimy dalej. Aktualizacja. Jesteśmy u pana Tomasza Cichego. Cześć. Także jesteśmy. Także mamy to nowe mieszkanko, sobie oglądamy, jest i Ryszard. Dobra, tak to wygląda. Układ jest taki. Jest wejście. Tu jest stara szafa. I ta szafa zniknie. Takie już mniej więcej plany mamy, że ta szafa zniknie. Za szafą jest ściana działowa, nienośna, także zrobimy sobie otwór wejściowy do tamtego pomieszczenia. A wchodzimy teraz, że tak powiem, do głównego salonu. Salon. Dobra, to co przed chwilą mówiłem, tu będzie wtedy sobie zamurujemy, a tutaj po prostu zrobimy otwór drzwiowy. Takie są plany. Mówię, tutaj nie będziemy już przenosić kuchni. Pan Tomasz nie będzie się tutaj bawił w jakieś koszta niepotrzebne. Oczywiście PRL, jak ja to lubię. Jest i PRL. Witamy! Dobra, mniej więcej tutaj widzę, ktoś tutaj sobie 50-kami wszystko porobił. Gdzieś tam seteczka jest wejście, ale to co zauważyłem przed chwilą, bo patrzyłem sobie na piony tutaj. O, jest i kuchnia, stara kuchnia z taką zabudową, tutaj jest pion. Także widzicie, okna wymienione na nowe plastikowe. Dobra, chodzi mi o to. Żeliwo jest, nie?
Jest wpięcie, że tak powiem, na dół. Słabo, słabo będzie widać, bo musiał latareczką przyświecił, ale uwierzcie mi, pion kanalizacyjny jest z żeliwa tutaj jeszcze. Tam jest wpięcie setki na plastik. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, widzicie, jak to wygląda wszystko. Jakieś stare zabudowy. Także znów tchniemy życie w to mieszkanie. Dobra. Tak to wygląda. Także czekamy na mojego elektryka, którego prąd nie tyka. Także dzisiaj się skontaktujemy z elektrykiem i czekamy na plany elektryczne tutaj od pana Tomasza i mniej więcej wizualizację tutaj projektantka będzie robiła, a my sobie po prostu przyjechaliśmy tutaj doglądnąć i pokazać wam, że tak powiem, że jest mieszkanko, będzie jakiś tam zakres prac. No to będzie to, co my lubimy, czyli rozwalić, zrobić na nowo, gładzie, wiadomo, elektryka, gładzie, wszystko porobić, podłogi polecą, no i oczywiście ja łazieneczkę. No i tak to będzie wyglądało na razie. Elektryka wygląda w ten sposób, czyli elektryka 2S, czyli na 2D są zrobione. Dobra, tak to wygląda. Chłopaki tam sobie patrzą. Zobaczycie? Co się patrzysz?
Patrzymy, nie? To jest...
Nie, no to się rozwali, to się na nowo zrobi, tylko się trzeba ten. Czy tu po całości polecimy, czy skrócimy to? Bo ja nie wiem, do jakiego momentu to jest. Te rury. O, jest tu pion. Tu jest ten z wentylacją, wiesz? Czy po prostu to rozwalimy, nie? I wyrównamy sobie to do tego momentu. I że tak powiem, się chyba bardziej otworzy przestrzeń, nie? Bo to taki tunel tutaj się zrobił, nie? Także jak tu skrócimy o połowę, to się otworzy trochę ta kuchnia, nie? No i Pawlacz, nie? Czy Pawlacz zostawiamy? <laughs> Dobra, lecimy. Aktualizacja. Za chwilę będziemy u mnie i będziemy gruz przerzucać do Big Baga. Także Big Baga sobie załatwiłem u siebie. Po prostu muszę przerzucić gruz z remontu ubikacji, ponieważ komuś w piwnicy przeszkadzało w narożniku, gdzie sobie w miskę to wrzuciłem gruz. Ponieważ chciałem sobie poczekać na remont łazienki te 2 miesiące i żeby po prostu Big Bag nie stał pod blokiem, no ale z uprzejmości, że tak powiem, sąsiadów, ktoś tam sobie do ADM-ów zadzwonił, do spółdzielni, no i musiałem Big Baga załatwić, także przeszkadzało w narożniku, w piwnicy, to teraz będą się potykać o niego przed blokiem. <laughs> Życie! Ja nie jestem złośliwy, ja po prostu muszę wykonać czynność wrzucenia tego do Big Baga, o co mnie prosiła spółdzielnia, także wykonuję tą, że tak powiem, czynność wykonamy dzisiaj i sobie porzucamy to, a na remont łazienki sobie jeszcze chwilę poczekamy, musimy to ogarnąć tutaj wszystko i wtedy też u siebie jeszcze machnę, nie? Na koniec roku. Dobra, lecimy wtedy.